A właśnie, że nie, bo cenzurowana żeńska wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. I to z biegunką.
Ale się z czuję, to przez ten z syntezator mowy w moim gardle. Coś się w nim spie... Teraz mówię jak wykastrowana transwestyta z anemią. I jeszcze tak p cenzora, ale póki co muszę wyleczyć tą biegunkę, wsadzając sobie ten paralizator do świn w mój sztuczny odbyt przeszczepiony pod pachą.
Jak to śmierdzi.
Sąsiad chuj, wozi gmuj, na gumowych taczkach, pije pali konia wa.
Ty aż.
Ale masz zjebany głos, widzisz ile twojej starej wepchnęli w pizdę śniegu, żeby urodzić takiego bałwana jak ty, chodź na dół.
Nie jestem zainteresowany. Potem jak ci robiłem głębokie gardło, to mi się syntezator mowy, więc z przykrością muszę ci powiedzieć, że mam cię w dupie kościotropie.
Twoja stara to Iwona w wersji demo.
A twoja stara montowała cię w Windows Movie Makerze. Będzie mnie obrażał pod własnym domem. No cóż, mam tylko czterdzieści stopni w skali Richtera, więc nie jest źle. Spier... bez paniki, to znowu ten alarm o skażeniu radioaktywnym, już dziesiąty w tym miesiącu. Oko.
It's me, Mario!
Za jakie ko... grzechy mam takiego zjebanego sąsiada? No za co?
Zachęci do życia błeheheh.
Nie zdejmuj butów, bo i tak zaraz wyjdziesz. Chyba zawołam mamę, żeby mi zrobiła wodkę z Red Bullem i sokiem grejpfrutowym.
Przecież ty nie masz mamy.
Kto to powiedział?
Twoja stara.
Nie no wiesz co, idę ci przy...
Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las?
Jeśli pytasz o soczek, to ciągnij z fiota bobofrota.
Zrobię mu teraz taką herbatkę, że wszystkie choroby opuszczą go na wieki wieków. Jezu Chryste Panie nieba i ziemi, fiolka z kwasem wpadła do dzbana. Gorące w chuj. Zżarło mi palca, a chuj obednie się kawałek na pleta i będzie z dyni. Wyjmę to sejsmografem. Lubię wróżyć z fusów w wodzie mineralnej.
To wygląda, jakby ktoś miał zwarcie w odbycie. E, to tylko mała plama wielkości Hiroshimy.
H, no ile można czekać za jeb... herbatą?
Wybacz mi ojcze, bo zgrzeszyłem.
Nigdy ci nie wybaczę tego, że zostawiłeś mnie samego z mamą, a ty uciekłeś z tą pintą do Wąchocka.
Kurwa stary, to nie ten serial.
A no tak, zapomniałem, że to twoja stara pisze scenariusz do Mody na sukces. Jak już mówiłem, spier... stąd.
Czekaj, dołożę ci tylko drewna do kominka.
No mówię spier... bo poszczę bąka jak babcia klozetowa w to i to jo.
Jak skończyłeś tą operę mydlaną, to dawaj ten sejsmograf. O kurwa, że tak powiem, chyba zadzwonię do Guinnessa, bo czuję, że będzie rekord.
Gadaj, co mi jest.
No masz ci los i jak go teraz wsadzę do kominka? Wiem, jebać kominek. Najpierw go przelecę, a potem go utopię, tak dla pewności. Dobrze, że mam jeszcze ten zapas ciężkiej wody od wujka Saszy, ze Związku Radzieckiego.
Masz w ryj cwelo.
Co do, leżeć. W scenariuszu pisze, że masz nie żyć, kurwo jebana.
A wiesz, gdzie możesz wsadzić sobie ten scenariusz?
A ty wiesz, co ja ci mogę tam wsadzić.
Jezu ratunku pedofilnie ee.
Kładź się tu, łysa pało.
Jeśli myślisz, że zrobisz ze mną takie rzeczy, to ładnie cię...
Kładź się, suko.
Nie ee.
Morda, bo cię zaknebluję.
Boże, nie dość, że zabija, to jeszcze gwałci.
Oj, nie przesadzaj, zapewniam cię, drogi sąsiedzie, że są gorsze sposoby okazywania nienawiści między sąsiadami. Zademonstruję ci to, tylko najpierw znajdę jakiś przyrząd zajebująco rozpierdalający. Mów kurwo, gdzie masz topór? Łożesz kurwa, ile koksu e to znaczy cukru pudru. Zamknij dupę, bo ci ją odrąbię i przerobię na szynkę. Teraz wystarczy go spakować i wywieźć do krematorium. Na koszt tego pana oczywiście.
Wara od mojego Rolls Royce'a.
Spróbuj mnie powstrzymać, ale z ciebie brudas. Ała, mamy migrenę włosów. Wiem, co ci teraz zrobię. Potulam cię po kolczatce, co ty na to?
Tylko mnie dotknij, to cię za...
Nie mogę się doczekać, muahahahah. Przywracaj się kutasie, bo ci łeb rozwalę shotgunem. Wreszcie go poturlałem. Ta pieczątka to znak jakości pojeba rekomendowany przez Instytut Zjebów i Dzieci Neostrady.
Zrobię z twojej dupy poligon nuklearny. Czy jesteś tego świadom?
I tak nie dożyjesz końca odcinka.
Będę za tobą tęsknił?
A ja za tobą nie. Kurwa jebana, on chyba waży z wpizdylion kilo. Zdrętwiały mi ręce, ale nie mam nawet siły na zwalenie konia.
Jestem ugotowany. Życzymy smacznego.
To już obiad gotowy? Kurwa, nastawiłem złą temperaturę w piekarniku, a zakalca jeść nie będę. Jezus, jak tu jebie.
Dobrze ci tak.
Czy ty musisz do końca mi robić na złość i grać na kodach? Wyglądasz jak kamienny Ben z fantastycznej czwórki, ale na takich twardzieli też mam haka. Gadaj kurwo, gdzie masz aortę? Tu.
Nie, nie, nie.
Tu. A tu. A w dupie cię mam i tak będę tu wiercił.
A mój wacek, mocniej, mocniej szmato.
W mordę jeża, tam nic nie ma, to mi przypomina strefę pięćdziesiąt jeden, hym hym hym, to chuj teraz cię zajebę.
Błagam, przestań, będę ci robił głębokie gardło całe twoje życie.
Z połykiem?
Połykiem z połykiem, tylko mnie uwolnij.
Oh my goodness, czuję się, jakbym zrywał taśmę z kasety z piosenkami disco polo. Matko kochana, widziałem całe moje życie przed oczami. I czemu jestem obsypany spermą dorsza? O kurwa, głos ci się zjebał, e, to znaczy naprawił się. Ja przynajmniej nie mówię jakimś zjebanym syntezatorem mowy jak ty. Zaraz, zaraz, a gdzie masz to coś do mierzenia czegoś tam wsadzane w gdzieś tam, o czym ty pierdolisz? O kurwa, wstrząsy poza skalą, nic dziwnego, że go rozjebało. Hej, proszę trzy kilo kupy, że co, gówno. Ważne, że jestem zdrowy i mogę zrobić z twojej dupy dołek golfowy za twoją pożal się Boże kurację. I to ma być kurwa wdzięczność. Czekaj, zrobimy to inaczej.
Do not fuck with me, you fucking piece of shit!
To się nazywa zaradność, to się nazywa mieć pierdolca, a ten znowu swoje. Przecież nie chciałem mu to wsadzić w dupę, bo ma już zapchane i dlatego przeszczepił sobie sztuczny odbyt pod pachą. O kurwa, dwa uderzenia na minutę. Ja naprawdę dzwonię do Guinnessa, ale rekordu ciśnienia odbytniczego i tak nie będzie, bo masz tylko dwa stopnie w skali Richtera. Czyli że co, udało się? Chyba tak. Ciap skład bitches. A jakże? No to teraz cię zajebę, skurwysynie pierdolony.